I wszerz i wzdłuż rośnie miasto przed moim oknem. Tuż, tuż. Wznosi się w górę cegła po cegle, wyżej i wyżej, wysokim murem. Gdzie parki i skwery jeżdżą auta, wcześniej rowery. Na podwórku nie ma dzieci, hula wiatr, przegania śmieci. Nie chodzimy na spacery, ważna teraz telewizja, jeszcze bardziej komputery. W powietrzu kurz, zieleń znika, przed moim oknem tuż, tuż. Ptaki mijają miasto, ćwierkanie ucichło, wśród kominów ciasno. Kwiatów też nie ma, beton i asfalt. A ja się pytam, gdzie nasza ziemia? Szarość króluje, drzewa wycięte, człowiek buduje, to niepojęte, swój świat rujnuje. Dziś nie ma już róż przed moim oknem, tuż, tuż. Drzewa umierają stojąc, drzewa umierają stojąc, razem z zielenią traw, razem z błękitem nieba, razem z lazurem oceanów. Umierają powoli, z każdym wschodem słońca, z każdym zachodem księżyca. Na Śląsku, w Zagłębiu Ruhry, Chicago i Pekinie. Umierają, by zrodziła się technika. Umierają, robiąc miejsce nowoczesności. Umierają, ustępując człowiekowi.